Tak więc witam was serdecznie, widzowie, w nowym już update'cie w Pet Simulator X. Jak dobrze wiecie, wczoraj był update do Pet Simulator i zostało dodane kilka nowych rzeczy, więc w dzisiejszym odcinku mamy kilka spraw do załatwienia. Więc pomyślałem, że pokazywanie tego wszystkiego będzie dla was po prostu nudne, bo pewnie wszystko już tak naprawdę wiecie. Zostawmy te sprawy dotyczące zmian i przejdźmy do rzeczy. W dzisiejszym odcinku chcę wykonać trzy zadania. Po pierwsze, jak dobrze wiecie, zostały dodane nowe jajka. Te trzy nowe jajka i tutaj mamy najlepsze jajko, tak więc wydamy sobie dzisiaj, pootwieramy troszeczkę tych jajek, otworzymy sobie po prostu te jajka za sto bilionów, bo jak widzicie, mam sto bilionów i zobaczymy po prostu, ile mityków jesteśmy w stanie zdobyć ze stu bilionów. Po drugie, została dodana nowa skrzynka, która ma tyle życia. Jak widzicie, trochę ją zbiłem, ale, ale, ale. Sprawdzimy dzisiaj, jak szybko rozwalimy tą skrzynkę dwa razy. Po pierwsze, teraz, kiedy jesteśmy z petami słabymi, które, jakby słabymi, z tymi, które miałem do tej pory. I zobaczymy, w jakim czasie jesteśmy w stanie ją rozwalić. Oczywiście na kilku kontach, no bo wiadomo, na jednym to byśmy się, uch, byśmy tyle to robili. I za drugim razem spróbujemy to zrobić z najlepszymi petami w grze, dlatego że mam również trzecie zadanie do wykonania dzisiaj. Trzecim zadaniem jest zdobycie dwudziestu takich oto mityków. Wydamy sobie, słuchajcie, dzisiaj dziesięć tysięcy robuxów. E, zobaczymy, jak będą biły nasze mega mocne pety i tak. I rozwalimy po prostu tą skrzynkę jeszcze raz, zobaczymy, jak wtedy szybko jesteśmy w stanie roz-, ją rozwalić. No i zobaczymy w ogóle moc tych wszystkich mityków, dlatego że będziemy mieli najpotężniejsze po prostu pety w grze. Więc jeżeli ty również chciałbyś mieć najlepszego peta w grze, czyli tego Dark Matter mityka, to słuchaj mordo, zasubskrybuj ten kanał, naciskając ten przycisk tam na dole. No i słuchajcie, jeżeli zostawicie tutaj dziesięć tysięcy łap w górę, no to w takim wypadku zrobimy mega, mega opening i spróbujemy po prostu wydać około siedmiu trylionów coinów. Myślę, że jestem w stanie coś takiego zrobić, tak więc zostawiajcie łapy w górę. Jesteśmy już w nowym update'cie i przyznam wam się, że już troszeczkę pograłem i sprawdziłem, jakie zaszły zmiany, żeby was nie zanudzać, żeby wszystko wiedzieć, bo wy też również pewnie wszystko wiecie, więc nie chciałem po prostu robić tego odcinka ze sprawdzania rzeczy, które zaszły, e, po prostu w update'cie, e, tylko po prostu już z samego kontenciku. Tutaj mamy nową skrzynkę, najpotężniejszą skrzynkę w grze i tak się składa, że ją rozwaliłem już kilka razy, dlatego że okazuje się, że wcale aż tak długo mi to nie schodzi. E, nagrałem jeden z tych razy, żeby wam pokazać, jak na kilka kont rozwalam, w jakim czasie, tak więc, e, pokażę wam teraz, jak to wyglądało z petami poprzednimi i zaraz zabieramy się za kolekcjonowanie już nowych petów.
Tak więc jak widzieliście, bez żadnych zmian, z normalnymi petami, tymi, które miałem wcześniej, naprawdę dałem radę ją rozwalić w godzinę dwadzieścia minut około. Tak więc nie było to wcale aż takie trudne. Jestem ciekaw, jak zmieni się ten wynik, jak będę miał koks, koks pety po prostu. No i e, co po niektórzy mogli zauważyć, że miałem troszkę inną ilość gemów, dlatego że posprzedawałem troszkę moich starych petów, żeby po prostu nakupować sobie nowych. I teraz taktyka na kupowanie tych nowych jest oczywiście bardzo prosta. Tak więc idziemy sobie na cave'a, no i oczywiście tutaj od Traveling Merchanta będę kupował te e, najlepsze pety jakieś da. One są po trzynaście przecinek osiem miliona, tak więc e, zakupię sobie po prostu tyle, ile będę w stanie. Będę wchodził i wychodził z jednego kota, a zresztą zobaczycie za chwilę. A tak się składa, że nowy Traveling Merchant jest za dwadzieścia minut, tak więc sobie poczekamy tylko chwileczkę, e, wydamy i spróbuję kupić ich koło czterdziestu, pięćdziesięciu, zobaczymy, ile damy radę po prostu. <laughs> Olesław tu przyszedł, żeby mi zakosić chyba moje mityczki. Olesław, ja ci dam, kurde, wszystko wykupię. Speedrun, kto szybszy? <laughs> Uwaga, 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 no i jest, go! A, skupione! Wychodzimy szybko! Dobra, mamy kolejnego. Raz. Co? Jeden tylko! Dobra, mamy kolejnego. Jest. O, ale tutaj dużo było. Łohoho. Mamy. Nie, sprzedane, minuta. Nie! Kurde, zniknął. Ale unlucky. Dobra, ile mamy? O nie, strasznie mało. Miało być więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście. piętnaście tylko? piętnaście to za mało. Miałem mieć trzydzieści sześć, a mam tylko piętnaście. Słabo, bardzo słabo. Będę musiał teraz skupować, no. Okej, znaleźliśmy tutaj mojego widza, słuchajcie, który... O kurde, jak kozacko wygląda! Jak Sasuke! Co jest grane? Dobra. No generalnie sprzeda nam po dwadzieścia milionów, ma cztery, więc za osiemdziesiąt. Proszę bardzo. No trudno, przepłacimy leciutko, ale trudno się mówi. Tak więc szukamy kolejnych osób, które by nam posprzedawały po dwadzieścia milionów. Dobra, mamy kolejnego sprzedającego, tym razem pięć. Okej, mamy kolejne pięć, czyli brakuje nam jeszcze dwunastu. Jezu, jakie one dźwięki wydają, co jest grane, jakie to jest denerwujące. No i mamy kolejnego sprzedawcę, tak więc szybko kupujemy. osiem. Nice. No i sto sześćdziesiąt w takim razie. No dawaj gościu, szybciutko. Okej, zostało nam jeszcze sześć do kupienia i będziemy mieli wszystkie. No i dobra, mamy kolejne dwa do kupienia i w ogóle walno, walnąłem się w obliczeniach, potrzebuję jeszcze czterech, a nie sześciu. Tak więc kupione kolejne dwa, zostały dwa do kupienia i będziemy przerabiać. No i mamy ostatniego trade'a i zaraz zamieniamy. Pyk. Leci, lecimy już na Dark Tech. Będziemy przerabiać. No i pięknie, cały teamek będzie.
No i co? Mamy to! Tak? Udało się! Tak jest! Mamy, słuchajcie, to. Mamy wszystkie mityki Dark Matter. Dobra, zobaczmy sobie teraz, jakie mają mniej więcej moce. Jak widać, jest to dosyć mocno rozłożone, bo trzysta czternaście a dwieście osiemdziesiąt sześć to spoko. Sporo. Co ja gadam? No, tak więc zobaczymy sobie teraz, jakie mają enchanty, więc mamy tutaj magneta, royality mamy, więc jest git. Magnet, magnet, glittering, royality jest git, z teamworkiem czy z breakerem spoko. Royality kolejny, super teamwork, czyli to jest spoko. Glittering, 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 magnet, glittering, glittering, royality i glittering. No nieważne. Mamy tak, kilka mamy z tych, kilka mamy takich e, z e, royality. Tak więc mamy to cały teamek, kurde. Pięknie. Ile mamy? osiem trzydzieści dwa T. Czyli nie, nie jesteśmy niestety jeszcze tutaj. E, no cóż, jakbyśmy sprzedali w sumie Astrę, to byśmy mogli sobie na spokojnie wejść teraz na e, Top Players, ale tak naprawdę teraz jeszcze nie potrzebujemy. Na spokojnie, na spokojnie wszystko zrobimy. Dobra, niestety, ale nie dam rady zrobić testa, dlatego że ktoś tu już rozwalał tego Steampunk Chesta e, nowego, no i, no i zaczynaliśmy, zaczynamy od tego momentu, tak więc wydaje mi się, że to bez sensu, ale możemy zobaczyć przynajmniej, ile zarabiam, więc zarabiam, słuchajcie, sto czterdzieści sześć milionów na jeden tick. sto czterdzieści sześć milionów. Co jest grane? Co jest grane? Na boostach oczywiście odpalonych wszystkich na full coin mulcie. Tak więc niech to się rozwala. Mamy tam kilka magnetów, więc powinno być git. I lecimy, słuchajcie, już do ostatniego etapu, czyli do otwierania naszych skrzyneczek. Tak więc odpalamy nasze boosty. Nie wiem na ile, szczerze mówiąc. Czy na pół godziny wystarczy? Bardzo możliwe, dlatego że one naprawdę są drogie. dwieście siedemdziesiąt milionów kosztują. Zobaczymy. Usuwamy oczywiście basiki, rare i epiki. Eee, epiki chyba możemy zostawić w sumie, niech sobie będą. Najwyżej potem pousuwamy. No i co? Otwieramy, zobaczymy, ile trafimy tak w ogóle mityków. Czy trafimy jakiegokolwiek mityka, jaki jest drop rate na tego mityka. Może się opłaca tylko i wyłącznie kupować w Traveling Merchancie i dlatego warto zostawiać epiki, żeby zamienić na legendy i na przykład legendy sprzedawać e, na tradingu i tak dalej. Zobaczymy, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ty, no jak na razie z dwadzieścia milionów wydane, dwadzieścia bilionów za każdym razem, dwadzieścia B wydane i nie mamy jeszcze nic. No ciężko tu dropi, widzę, ale zarabia się też dużo, tak więc nic dziwnego tak naprawdę. No zobaczymy, ile nocka daje nam kasy. Zaraz będziemy mogli obliczyć.
Zarabiamy jeden bilion czterysta milionów na minutę, czyli, czyli osiemdziesiąt cztery B na godzinę, no czyli sześćset siedemdziesiąt dwa B jest na osiem godzin. Tak więc tak naprawdę mamy full coinów w jeden dzień. Więc nic dziwnego, że to jest, słuchajcie, takie drogie i że tak mało się trafia, dlatego że i tak będzie można strasznie dużo otworzyć. Tak więc zostawiajcie łapki w górę, dziesięć tysięcy łap w górę, słuchajcie, i będziemy robić na każdym koncie po dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć B i będziemy robić wielki opening z siedmiu kont. To będzie na pewno mocne. A jak widzicie, jak na razie żadnych mityków się nie trafia. Co jest grane? Połowa za nami, a tutaj żadnego mityka nie ma. No jakie unlucky! Co jest grane? Tu się nic nie trafia. Ja nie mogę. Nie no, to jest jakiś żart. Normalnie nie wierzę w to. Co się dzieje? Tu się nie da tego trafić. Dobra, umów, umówmy się tak. Słuchajcie, dziewięćdziesiąt bilionów wydane i nie trafię mityka. Jeżeli teraz trafię bit-, mityka, no to musicie, musicie zostawić łapkę w górę. Jeszcze na sam koniec odcinka. Tak więc umowa to umowa, no dawaj, no musi się trafić na koniec, proszę. Nie no, w takiej sytuacji powiem wam, że kupowanie z Traveling Merchanta to jest w sumie prawie jako jedyna opcja. Strasznie ciężko teraz zarobić będzie gemy. Jest! Trafiłem na sam koniec! Co jest? <laughs> Golden mityka! Na sam koniec! I o tak, to był ostatni raz, kiedy otwierałem. <laughs> Co? G G! No teraz się otworzyło jeszcze dodatkowo. <laughs> No to co, zostawiacie łapy w górę. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w następnych, ponieważ będzie mega opening, więc subskrybujcie kanał. Nara. Zie. Cześć. Co to było?